Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Kiedy służymy Boga, jest dobre, Bóg powoła nam służyć Go, ale w to trakcie służenia będą rozproszenia. Dlaczego jest bardzo ważne pamiętać, co Bóg obiecywał ciebie. Jakie jest twoje spotkanie z Bogiem. Co Bóg powiedział do ciebie, kiedy ty spotykałeś z Niego. Czy jest tutaj coś, które Bóg powiedział do ciebie? Czy jest Bożego obietnica w twojego życia? Czy ty masz słowo, które Bóg powiedział do ciebie, które ma moc, które prowadzi ciebie, które jest referans, tak? Które tak, wracamy do tego cały czas, tak? Wracamy do tego słowa, bo tutaj jest łatwo być powołanie, jest łatwo być wierzący, jest łatwo spotykać się Jezusa, ale kochany, są rozproszenia w drodze. Bogu można mówić do ciebie słowa, Bogu można rozmawiać z tobą dzisiaj i czuję taki ogień, czuję potekstowanie, ale 2 dni ta ogień zaczyna uciekać i czuję, że nie ma ogień. Ale co powoduje, że ty może być wierny? Że ty może być wierny w to słowa, że można zawsze, ja mówię do was, że wytrwałości jest potrzebne, bo wytrwałości buduje charakter, wytrwałości pokazuje twoje owoce, że co robił wczoraj nie było tylko emocja, ale to jest twojego życie, to było prawdziwa decyzja. A teraz tutaj jest to miejsce, które my Bóg powoła nas, Bóg rozmawiał z nami, Bóg wybierał nas, ale w drodze są rozproszenia. Jak zwyciężysz rozproszenia? Halleluja! Czy Bóg jest dobry? Nie, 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 zobacz, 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 zobacz. Czy miałeś tydzień, który wstaje to dzień rano, czuję takie wow, jest radość, jest energia, jest taki tak wow, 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 wow. Hej, to tydzień minął, piu, a potem jest śnieg. Wstaję rano i czuję taki, co się dzieje teraz? Gdzie ja jestem teraz? Co się dzieje teraz? Nie ma power, nie ma tego emocja, nie ma tego. A potem co się dzieje w twojego życia, zaczyna czuć, jak nic się dzieje tam. A wie, co się stało? Zgubiłeś, co miałeś ostatni tydzień. Zgubiłeś, co miałeś wczoraj. Ale dlaczego zgubiłeś to? Czy myślisz, że ta obecność nie ma? Jest. Czy myślisz, że Bóg zmienił? Nie, On jest tak samo wczoraj, dzisiaj i na zawsze. Ale dlaczego ty czujesz inaczej? Fokus się zmienił.
Fokus się zmienił. Ale jak teraz być w twarz, jak twarz? W co Bóg dawał do nas? Jak twarz? W co, które już Bóg dawał do nas? Potrzebujemy obietnicy Bożego i wracasz do tego obietnicy. Czy Bóg jest dobry? A ten wieczór będziemy rozmawiać na takie ciekawe słowa, które wiemy, że to będzie błogosławić nam. Moce, moce obietnic. Obietnica ma moc. Bo obietnice można prowadzić ciebie do miejsca, które nawet jesteś w trudny czas, podaj się. You are in a difficult moment to give up. You cannot give up because you remember the promises. Jesteście w momencie, które jest te czasy, które nawet powinnam, ja zostawię to. Ale kiedy pamięta obietnicę, o, ja nie mogę zostawić. To znaczy obietnice ma moc, bo obietnice pokaże nam nagrodę. Halleluja. Obietnice pokaże nam coś, które jest za nami. Coś dobrego, które nie mamy teraz, ale my oczekujemy. Obietnice tworzy w nas oczekiwanie. Halleluja. W dobry sposób.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.